Witam serdecznie moich widzów. Dzisiaj będzie odcinek specjalny i dzisiaj będę otwierać przesyłkę od Fanki Lottowej. Fanka Lottowa nie jest taką zwykłą youtuberką, jaką się zdaje. Fanka Lottowa kiedyś była moją widzką. I to ona pierwsza zaproponowała mi jako widzka wymianę zdrapkową. Więc już miała zapędy zostać youtuberką. Mi również ktoś pomógł, abym rozwinęła ten kanał, więc czuję się taka zobowiązana, żeby komuś również pomóc. I tak, pomógł mi Krzysztof z kanału Zdrapki Krzysztofa, Mery z kanału Mery oraz Życiowy Doradca, który naprawdę już w ostatnim momencie, kiedy już prawie miałam 1000 subskrypcji, naprawdę dużo mi pomógł. Jestem waszym dzieckiem zdrapkowym. Wymienionym kanałom serdecznie dziękuję. Gdyby nie wy, na pewno byłabym jeszcze, jeszcze daleko w tyle. Z tego względu, że chciałam oddać światu to, co dobre, co dostałam od innych, zaproponowałam Dominice wymianę zdrapkową i tutaj już mam kopertkę od niej. Mam nadzieję, że ona już niedługo też dostanie ode mnie przesyłkę. No i <laughs> co więcej mogę powiedzieć, jeżeli jesteście jeszcze nie subskrybentami jej kanału, zapraszam serdecznie na jej kanał, o subskrypcję, miły komentarz dla Dominiki. Moi drodzy, serdecznie zapraszam Was do oglądania tego filmu i odwiedzenia kanału Fanki Lottowej. Może przed samym drapingiem sprawdźmy, co mi Dominika wysłała. A więc sprawdzamy. No, otwieram, zobaczymy. Wow. <laughs> Kochani, co ja tu mam? Słodycze mam. Kochani, dostałam Raffaello. Trochę się zmiażdżyło, ale zawsze można je zjeść, prawda? Ja uwielbiam Raffaello, więc <laughs> tu jakiś cukierek. Nie wiem jaki. Otworzę go. A, taki tofi, pyszny. Uwielbiam. Dostałam też coś takiego. Ale co to jest, moi kochani? Nie wiem. Zaraz otworzymy. To jest bryloczek chyba jakiś. Multi, multi plus. Co to jest? <laughs> Co to jest? Tutaj jest to gadżet z lotto, ale co to jest, to nie mam zielonego pojęcia. <laughs> Różne mam skojarzenia, na przykład gruszka do lewatywy. No nie wiem. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia. Ale dziękuję Ci, Dominika, i koniecznie mi napisz, co to może być. To jest jakiś gadżet lottowy, ale co więcej, nie mam zielonego pojęcia. Dobra, kochani, zaczynam być poważna. Pierwszą zdrapką, jaką chcę Wam pokazać, jest to zdrapka za złotówkę Multiforsa.
Następna zdrapka to lotek, też za złotówkę. Zdrapka za 2 złote, Lucky 7. Czarny koń za 2 złote. Kopalnia diamentów. Szalone 20 oraz białe złoto za 5 złotych i podwójna gra. Więc kochani, zapraszam serdecznie do oglądania tego odcinka. Koniecznie zasubskrybujcie Fankę Lottową, a ja tymczasem idę sobie podrapać zdrapki od niej. Życzę miłego oglądania. Dobra kochani, więc zaczynajmy drapanie tych zdrapeczek. Zacznę od tych oczywiście najtańszych za złotóweczkę. Resztę odkładam, znaczy jedną zostawiam <laughs> za złotówkę, Multiforsa. Mam nadzieję, że dobrze widać, bo ona się troszeczkę wtapia w tło, ale to nic. Nie wiem, mnożnik zacznę drapać? Nie, może tutaj. Tutaj zobaczymy, czy coś wygram. 200 złotych, 12 złotych, tu kolejne 12, 200, 2 złote i niech będzie 200, nie, 100 złotych. No niestety pustaczek, a to jest najlepsza zdrapka za złotówkę, jeżeli miałabym szczerze mówić, no to tak. No i piękny lotek w Holandii. I teraz sprawdzamy, czy jest słonik. Słoniku, jesteś tutaj? No i co mogę powiedzieć? Całe zło, <laughs> całe zło, a słonia nie ma, moi kochani. No niestety. O, tutaj moje włosy wpadają w kadr, ale ja tutaj je sobie muszę spiąć chyba do wkręcenia. Albo nie, tak sobie zaczeszę do tyłu. <laughs> Wiecie co? Trochę zbliżę Wam kamerę, żebyście lepiej widzieli te zdrapki. Dobra, drapiemy szalone 20. Szukamy torcika. Toast. Toast za naszą fankę lottową, moi drodzy. <laughs> Wznoszę toast lottowy. <laughs> Bank. Mam nadzieję, że Dominiko, rozbijesz kiedyś bank. Kolejna. Skrzynia. Znajdziesz skrzynię skarbów. Ktoś ci wyśle kwiaty. <laughs> Jakiś cichy wielbiciel. Tutaj jest łódka. Później cię porwie łódką na jakąś długą wycieczkę.
A ty będziesz miała portfel wypchany pieniędzmi. I będziesz mieć taką fajną czapkę założoną na <laughs> głowę. Chyba tak, chyba tak. W ogóle dzwoni mi domowy telefon chyba, ale już przestał. To nic. No i będzie cię obdarowywał samymi prezentami. Dobra. No niestety tu jest pusto, tortu nie znalazłam. <laughs> No ale historyjka chyba fajna była. Dobra. Kopalnia diamentów. Kopalnia diamentów, szukamy diamentów. Póki co mamy monety, kolczyki, zegarek, podkowę, koniczynę, Oskard, koronę. Jest diament. Woohoo! <laughs> Jest jeden diament i tyle. Dobra, sprawdzamy ile. 75 tysięcy. <laughs> Fajnie byłoby. Uuu, piątka! Moi drodzy, 5 złotych wygrałam. 5 złotych, więc na razie zdrapki wychodzą na zero, tak? Dobrze liczę? No nie, wydrapałam za 6 złotych, a wróciło się 5 na razie. Dobra, sprawdzamy czarnego konia. Czy tutaj coś będę mieć, czy nie? Szukam podkowy albo pucharu. Nie ma na razie nic. Kapelusik, portfel i czapeczka. Nie ma nic, kochani. No, pustaczek. Dobra, kolejna zdrapka, moi drodzy. <laughs> Lucky 7. Ja bardzo lubię tą zdrapkę. W wersji różowej to ja nawet 10 zł mogłam wygrywać. Wygrałam chyba poza odcinkiem aż 3 razy dychę w tej zdrapce. Może i tym razem mi się uda. Zaraz zobaczymy. W bonusie kwiat mamy. Nie mamy nic. No ale może tutaj w wygrywających liczbach 30 i 25. No to spójrzmy, czy jest jakaś wygrana. No niestety 14 i 50 tysięcy. Niestety nie było nam dane wygrać tego. 12, też dwunastki nie ma. 29, 19.
22, 23, 26 i 18. Moi kochani, znowu pustak. Znowu pustak i znowu mi jest przykro. Patrzcie, nie ma nawet literek, ale są literki kontrolne. Jest mi bardzo przykro, ale ta zdrapka okazała się pusta. Moje różowa. <laughs> Dobra. I teraz nam zostały dwie zdrapki za 5 zł. Może białe złoto najpierw. Jest starsze troszeczkę od podwójnej gry. W ogóle nie robiłam premiery podwójnej gry. Trochę wstyd, ale to nic. Zaraz ją wydrapę. <laughs> Białe złoto. Mnożnik? Nie, nie mnożnik. Najpierw wygrywające liczby. 18, 12, 19 i 17. I takich liczb właśnie będę szukać. Szukamy. 21. No nie ma. <laughs> 33. Nie ma. 33. Tak mi się podoba w ogóle ta liczba, taka wymowa, wiecie. Taka naprawdę. <laughs> 24. Nie mam nic. 28 też. 06 też niestety nie mam. Widzicie? Dwie stówki by mi trafiło się, no to super. Mi i Dominice oczywiście. 15. 16 obok. 30 nie ma. 09 nie ma. I moi kochani, ostatnia 14. No i niestety nie ma, a było 200 tysięcy. No szkoda, szkoda. Ale cóż, no pustak. No <laughs> niestety. Dobra, sprawdzamy podwójną grę. Podwójnej gry nie drapałam, więc trzeba sprawdzić. Trzeba sprawdzić, co tutaj jest. I tak, wygrywające liczby 32, 37 i 8. I teraz szukamy <laughs> takich liczb tu na dole. 16, 36, obok, niedobrze. 6 nie mam. 34 nie mam. 13 nie mam. 26, 22, 18, 35, 14, 28, 38 obok. Niedobrze, niedobrze. 29 nie ma.
0,7 obok i, moi kochani, 0,9 obok. Taki o, trójkącik się zrobił. No niestety mi się to nie podoba. No ale jeszcze tutaj jest szansa na wygraną. Spójrzmy, czy mi się uda coś tam wygrać fajnego. Wow. <laughs> Diament, świnka i podkowa. Ale skomplikowana ta zdrapka. O. Dwa kuferki i trzecia podkowa. Niestety korony i kuferek i monety z koroną. No niestety pustak. Kolejny pustak. Gdzieś tu się sprawdza te literki kontrolne. Jest. To są literki kontrolne. Dobra. No to kochani. Pustak, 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 <laughs> pustak, pustak. No i wygrana 5 zł. Cała wymiana kosztowała nas 20. Tu mam zdrapkę za 5 zł i muszę Wam powiedzieć, że musiały być to zdrapki od serca, bo tak jak mówię, jak zdrapki są od serca, to nie wychodzi się na plusie, albo też ten plus jest taki znikomy. No może nie jest najgorzej, bo <laughs> nie wyszło 0, ale <laughs> wiecie, no, wiecie jak to jest z tymi zdrapkami. Dziękuję Ci, Dominiko, serdecznie za to, że no, chciałaś się ze mną wymienić zdrapkami. To był zaszczyt być pierwszą youtuberką, która z Tobą się wymienia nimi. Zapraszam Was serdecznie na kanał <laughs> Fanki Lottowej, przepraszam. Link znajdziecie w opisie. I tyle, no. Pozdrawiam serdecznie moich widzów, no i Ciebie, Dominiko. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa! No trochę mi się pomieszało. <laughs> W kopalni diamentów jest 5 zł, a nie w Laki 7. Tak w Laki często miałam wygrane, że po prostu <laughs> wzięłam, no, pomyślałam, że w Laki jest piątka, to przecież diamenty mi wygrały, moi kochani. <laughs> Tak jak mówię, no czasem się tak zakręca, że nie wiem, o co chodzi, ale to nic, moi kochani, to nic. Poprawiłam się. Jeszcze raz pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!